Cześć, witam wszystkich z tej strony Quantum i dzisiaj mam dla was kolejny odcinek na moim kanale, gdzie porozmawiamy sobie ponownie o Escape from Tarkov. Pomyślałem sobie, że rok 2021 wystartujemy od jednej z gier, w którą gram najwięcej i będę miał dla was kilka takich opinii jako relatywnie świeży gracz. Mam już powiedzmy tego Tarkowa od jakiegoś czasu. Nie wiem dokładnie, ile to miesięcy minęło, czy to już nawet rok minął, odkąd kupiłem Tarkowa, no ale grałem w tego Tarkowa naprawdę sporo. Miałem okazję zobaczyć w zasadzie na razie dwa wipe'y. Kiedy kupiłem Escape from Tarkov, to był pierwszy wipe, więc tam nie pograłem za długo i w zasadzie miałem okazję przeżyć swój pierwszy pełny wipe. No ale zaraz w ogóle porozmawiamy o tym, co to tak naprawdę znaczy. Jeżeli jesteście nowi w Tarkowa, to możecie nie wiedzieć w ogóle, o czym mówię, chyba że powiedzmy gdzieś tam oglądaliście jakieś streamy na Twitchu. Chciałem jednak na początek zrobić jedno drobne ogłoszenie parafialne. A mianowicie postanowiłem wystartować swojego własnego Discorda. Link na pewno widzicie w tej chwili w filmiku, no i link również możecie sobie zobaczyć w opisie mojego filmu. Na tym Discordzie zrobimy kilka rzeczy. Przede wszystkim chciałem na live'ach grać z wami widzami i na przykład po prostu polatać sobie w Elite Dangerous i nie wiem, pohandlować albo powalczyć, co tam komu się podoba. Być może też od czasu do czasu zrobimy sobie jakieś live'y z Escape from Tarkov, gdzie jakąś większą grupą postaramy się wbić na mapę i nie wiem, zrobić trochę chaosu, o ile to się uda. Generalnie też niektórzy z was czasami piszą do mnie na Steamie, a ja nie zawsze też mam czas odpowiedzieć, bo Steam w zasadzie uruchamia mi się razem z moim komputerem i nie zawsze po prostu mogę na niego zerknąć. Nie wiem, na przykład w tym samym czasie działa mój komputer pracowy. Więc nie zawsze ta komunikacja na Steamie ze mną była, raczej jak była to bardzo krótka. Pomyślałem sobie, że Discord za to to będzie świetne miejsce, gdzie będę mógł z wami pogadać dłużej, będzie cała historia czatu, która się nie usunie, kiedy zamknę, nie wiem, na przykład okienko, tak jak to jest na Steamie. I jest tam specjalny kanał, który jest właśnie przeznaczony między innymi do rozmowy ze mną, więc serdecznie was tam zapraszam. Będą tam też ogłoszane live'y, no i przede wszystkim, tak jak powiedziałem, oczywiście bardzo chętnie pogram w końcu z wami w takie gry jak Elite Dangerous czy Escape from Tarkov, kiedy będziemy gdzieś tam na live'ie. Więc na pewno taki live ogłoszę osobno. No ale serdecznie zapraszam was na tego Discorda, myślę, że to będzie fajna rzecz. Tymczasem wracając do Escape from Tarkov. Co to mianowicie w ogóle znaczy, że przeżyłem powiedzmy, nie wiem, nazwijmy to 1,5 wipe'a. Generalnie Escape from Tarkov jest taką grą, gdzie W pewnym momencie zdobywamy dość, powiedzmy, dużą ilość gotówki i mamy przewagę nad tymi słabszymi graczami, bo ja na przykład mogę sobie kupić świetny karabin, świetny pancerz, genialną amunicję i nie za bardzo poczuję uszczerbek na swoim budżecie. Tymczasem nowa osoba, która kompletnie zaczyna w Escape from Tarkov, tak naprawdę nawet nie ma dostępu do jego targu, czy jak to się nazywa, flea market. Po drugie też handlarze są na niskich poziomach, więc jakby to, co możecie kupić na niskich levelach, jest bardzo mocno ograniczone. No i krótko mówiąc, Tarkov jest bardzo brutalny, ci, którzy są słabi, zwykle szybko giną. Choć to też oczywiście nie jest zasada, no ale wiecie mniej więcej, o co mi chodzi, tak? To tak jakbyście grali powiedzmy w Counter-Strike'a i cały czas robili rundę eko, a wasza drużyna cały czas kupowała najlepszy sprzęt w grze. No to wiadomo, że to się nie skończy dobrze, tak? Bo pistolet karabinowi nierówny. Więc w Tarkowie, kiedy są takie większe patche, szczególnie patche, które zmieniają dość dużo dynamiki rozgrywki. Ostatnio był duży patch, który zrebalansował masę dodatków, dodał nowy kawałek mapy Woods, pozmieniały się na przykład questy, co trzeba zdobyć do jakiego questa, a co nie. Więc tych zmian wprowadziło się na tyle dużo, że w święta BSG postanowiło zrobić wipe'a, wszystkie ich profile zostały usunięte do podstawowego poziomu. No i wszyscy zaczynali od zera. Wiadomo, że już teraz ten wipe od jakiegoś czasu trwa, niektórzy dorobili się dość dużej ilości gotówki, niektórzy mniejszej. Wiecie, jak to mniej więcej wygląda gdzieś tam w Tarkowie. Więc miałem okazję przeżyć, powiedzmy tam pierwszy wipe, kiedy tylko kupiłem Escape from Tarkov, to zaraz ten wipe się pojawił. Teraz już powiedzmy mam takie doświadczenie z pełnym wipe'em, gdzie miałem okazję pograć, rozbudować się mocno swoją kryjówkę, pozabijać trochę graczy, trochę botów, dobić mniej więcej moją postać do poziomu 30, o ile dobrze pamiętam. Tego typu rzeczy, więc miałem na tyle dużo czasu, by naprawdę Tarkowa poznać bardzo dobrze i przy okazji samemu nauczyłem się, jak w tą grę grać. Do tego poziomu, że już nie straszne mi jest, nie wiem, spotykanie graczy czy spotykanie botów, bo już mniej więcej gdzieś tam wiem, jak się zachować, w jakich sytuacjach, aby nie zbłaźnić się totalnie i nie wiem, nie wystawić się na bezpośredni ogień jakiegoś gracza, który chce nas zatłuc. Oczywiście mistrzem Tarkowa nie jestem, no ale powiedzmy mam już jakieś doświadczenie w tej grze. Również zanim przejdziemy do moich wrażeń, żebyście też mieli pojęcie, jak to u mnie wygląda z Tarkowem, ja jestem relatywnie nową osobą do tej gry. Tarkov wyszedł w roku 2016, więc mieliśmy już sporo czasu, aby z tą grą się zapoznać. Ja w ogóle myślałem, żeby kupić sobie wcześniej Tarkowa, ale z jakiegoś powodu tego nie zrobiłem. Zrobiłem to dopiero wtedy, kiedy pojawił się mój znajomy z poprzedniej pracy, gdzie tam pogadaliśmy razem z sobą i powiedział, no ja gram tam w Escape from Tarkov, potem ja się naoglądałem jakichś streamów na Twitchu i powiedziałem, dobra, dawaj, kupię Tarkowa, spróbujemy sobie razem pograć i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i do tej pory bardzo często w tego Tarkowa gramy. I On już w tego Tarkowa grał jakiś czas, więc był dość doświadczonym graczem. Ja byłem zupełnie nowy, więc to będzie taki filmik, gdzie są takie trochę moje wrażenia, żeby was zachęcić do Tarkowa. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że jeżeli na pewno oglądaliście tą grę na streamie, tak, Tarkov jest niesamowicie niewybaczalny. To coś, o czym wspomniałem na samym początku. Powiedzmy, jeżeli popełnicie jakiś błąd, zwykle po prostu będziecie martwi. Przykładowo, powiedzmy. Widzicie jakiegoś typka, ale wiecie, że on nie zauważył jeszcze was. No ale jak to gdzieś tam w FPS-ach, gdzie graliście w Call of Duty i tego typu rzeczy, od razu naparzacie do tego kolesia. Tu się jednak okazuje, że koleś miał naprawdę świetny pancerz, wy w ogóle nie nauczyliście się, jak z karabinów strzelać, wszystkie wasze pociski gdzieś tam poleciały w powietrze, a on cudownie ze swojego karabinu zabił was na kilka strzałów. I nie zawsze w tej grze opłaca się na przykład strzelać do ludzi, jak tylko ich widzicie. Czasami być może warto ich puścić, a czasami po prostu trzeba się bronić i nie ma innego wyjścia. Oczywiście, tak jak powiedziałem też, to co macie na swojej postaci ma duże znaczenie. Czy macie pancerz, czy macie hełm, czy macie słuchawki, które poprawią wam możliwość słyszenia różnych dźwięków w grze. Czy, nie wiem, macie lepszą czy gorszą amunicję w swojej broni. Tych wszystkich rzeczy się nauczycie po jakimś czasie, że tak naprawdę są pewne podstawy w Tarkowie, które muszą praktykować wszyscy, aby mieć jakąkolwiek szansę. Na przykład wiem, że na początku kupowanie drogiej amunicji trochę boli, szczególnie finansowo, ale ta droga amunicja może wam uratować życie i jeżeli zabijecie jakiegoś nadzianego gracza na przykład, no to wtedy możecie zdobyć całkiem sporą ilość gotówki i ciekawych przedmiotów dla swojej dalszej gry. Również uczycie się na przykład, jakie medykamenty z sobą brać do danego rajdu, ponieważ zdarzają się różne efekty nasze postaci, lekkie krwawienie, ciężkie krwawienie. Na błędach tak naprawdę uczycie się, jak grać w Tarkowa i będziecie ginąć w tej grze naprawdę bardzo dużo. Ja w Tarkowie ginąłem nawet od zwykłych skawów bardzo, bardzo często i nie ukrywam, że na początku byłem strasznym nobem. Trzymałem się Grzecha, czyli tego mojego kolegi, z którym gramy po prostu kurczowo i w ogóle chowałem się za skałami, tak? Kiedy on, powiedzmy, próbował stosować jakąś taktykę, a teraz już gramy na tyle dobrze razem, że wiemy, jak się zachować w różnych sytuacjach i już nikt się nikogo nie pyta, co ja mam zrobić, tylko mniej więcej gdzieś tam, powiedzmy, razem staramy się ułożyć jakąś taktykę. I po pewnym czasie już jak nauczycie się tego Tarkowa, no to powoli zabijacie graczy. Po jakimś czasie nie macie w sumie za bardzo problemów, by już zabijać te podstawowe skawy. Również nauczycie się ciężką techniką, <laughs> że tak powiem, jak postępować na przykład z raiderami. Są to, powiedzmy, bardzo zaawansowane boty w Escape from Tarkov, które często mają niesamowity sprzęt, ale i również te boty mają po prostu celność laserową i No trzeba na nich po prostu znaleźć taktykę tak, aby zabić ich z zaskoczenia, żeby powiedzmy zyskać tam jakiś dobry loot. Są oczywiście też bossowie na przykład na mapach, którzy mogą mieć niesamowite rzeczy w sobie i też jakby uczycie się tego, jak takich bossów podejść. Niesamowite jest akurat to, że w Tarkowie AI ma bardzo naprawdę ciekawy sposób zachowywania się. Powiedzmy, tak jak powiedziałem, jakieś tam zwykłe skawy jest w miarę prosto zabić. Na początku oczywiście będą stanowiły one dla was problem, ale potem już mniej więcej uczycie się, jak do nich strzelać, jak się z nimi zajmować. No ale później spotykacie na przykład raiderów, tak jak powiedziałem, no to zupełnie jest inna taktyka, aby ich zabić. Potem spotykacie bossów, różni bossowie mają zupełnie różne taktyki, czasami mają więcej swoich minionków, czasami mniej, zawsze wokół bossów jest co najmniej kilku ochroniarzy, więc to wszystko przychodzi po prostu z czasem w Tarkowie. Ja uwielbiam jedną rzecz w tej grze. Jest ona niesamowicie trudna i tak, czasami Tarkov potrafi być mega frustrujący, ale kiedy uda nam się jakaś akcja i faktycznie wyjdziecie z tym cudownym sprzętem z dowolnej mapy, którą sobie tam wybierzecie, jest naprawdę mega satysfakcja, że my jakąś ciężką sytuację, w której strzelaliśmy się mocno z jakimiś innymi graczami, udało nam się wyjść z tego żywo, zdobyć ich sprzęt i jeszcze uciec z mapy. To jest naprawdę mega satysfakcjonujące. To jest zupełnie takie fajne uczucie, kiedy mówię, mamy tonę tego sprzętu, czujemy, jak nam bije serducho, chcemy wyjść z tym sprzętem, aby mieć sporo kasy, aby sobie zarobić tą kasę i nie wiem, na przykład ulepszać kryjówkę i inne rzeczy. To jest naprawdę wrażenie, którego nie da wam chyba żadna inna gra. Bo tutaj jak wyjdziecie z rajdu, zdobywacie wszystko, co uda wam się wynieść. Jeżeli zginiecie, to w większości wszystkie te przedmioty oczywiście tracicie. No i wtedy też tracicie pewną ilość gotówki, którą zarobiliście na swojej postaci. Szczególnie te początkowe rajdy są bardzo ciężkie, no bo powiedzmy cokolwiek tam sobie nie weźmiemy, to często nas to po prostu finansowo boli. Więc Tarkov pod tym względem jest naprawdę niesamowity. Dodatkowo genialny jest system tutaj modyfikowania broni i on ma naprawdę duże znaczenie, szczególnie jak już jesteśmy nieco później w rozgrywce. Wiadomo, że na tych początkowych levelach raczej będziecie biegać z jakimiś podstawowymi, tanimi giwerami, tak aby w ogóle mieć się jak bronić. No ale po jakimś czasie, kiedy już mamy trochę większą ilość gotówki i powiedzmy chcemy się bawić bardziej na poważnie, no to już modyfikowanie broni ma niesamowity wpływ na to, jak nasz karabin się zachowuje. Pamiętam, że często latałem z jakimiś podstawowymi kałachami i zastanawiałem się, dlaczego tak naprawdę w nic nie trafiam. No a po jakimś czasie zacząłem tę broń sobie modyfikować, dodawać jakieś gripy, celowniki i tego typu rzeczy.
I okazało się, że jednak ta broń zachowuje się wtedy zupełnie, zupełnie inaczej, więc to jest fajne, że w tej grze jest masę dodatków, które mogą zachować się w bardzo różny sposób na naszym karabinie. Super też jest ten realistyczny system montażu różnego rodzaju, powiedzmy, rzeczy do broni. Niektóre tłumiki na przykład możemy zamontować do konkretnego typu broni, ale potrzebujemy jakiejś nietypowej przejściówki. Tak samo z kolbami, też powiedzmy nie wszystkie kolby zamontujemy sobie od tak, tylko najpierw jest nam potrzebna przejściówka, dopiero na tą przejściówkę możemy sobie położyć kolbę i tego typu rzeczy. Jest tego masa, nawet celowniki mają takie pierdółki i uczycie się jakby w tej grze, co wam się podoba, co wam się nie podoba, z jakimi celownikami lubicie biegać, jakie wam się niekoniecznie podobają i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście wiadomo, że w tej grze jest lepiej mieć karabin niż go w ogóle nie mieć, no ale <laughs> generalnie jak wchodzicie do jakiegoś rajdu, lepiej mieć giwerę, która jest nieco zmodyfikowana tak, aby dała nam ona większe szanse na zabicie po prostu naszego przeciwnika. Ja miałem takie sytuacje, gdzie powiedzmy razem z Grzechem gdzieś tam strzelaliśmy się z jakimś graczem i udało mi się go zabić tylko dlatego, że miałem magazynek na 60 pocisków, a on miał magazynek na 30 pocisków, więc on mnie trochę uszkodził, ale nie zabił, a ja po prostu w niego wystrzeliłem wielką serię, miałem fajnie zmodowanego kałacha, więc w pełnym odrzucie, że tak to nazwę, wiedziałem dokładnie, gdzie strzela, no i gracza zabiłem, zdobyłem całkiem fajny od niego sprzęt. No i to było naprawdę mega uczucie, kiedy powiedzmy modyfikacja tej broni spowodowała faktycznie, że wygrałem daną bitwę. Plus też oczywiście gdzieś tam jest trochę umiejętności powstrzymania odrzutu broni. Tego też się trzeba nauczyć całkiem sporo. Tarkov też jest o tyle fajny, że wielu rzeczy wam nie mówi, aczkolwiek jest mega dużo tutoriali, które fajnie pokazują, jak w tego Tarkowa trzeba się nauczyć grać. Na pewno jak pierwszy raz wbijacie do rozgrywki, no to jest tak, wbijacie na mapę i okej, no dobra, wbijacie na mapę, macie jakiś karabin, może pistolet, cokolwiek, tak? Gdzieś tam sobie biegacie po mapie, może zdobędziecie jakiś sprzęt, może nawet kogoś zabijecie, cool, a potem jest dylemat, jak z tej mapy uciec, bo żeby zdobyć ten sprzęt, to jeszcze mamy ograniczony czas na to, aby uciec z mapy. No i zaczynacie się uczyć, gdzie są wyjścia. Niektóre wyjścia potrzebują specjalne rzeczy, typu włącz zasilanie, weź ten klucz, albo zrób taką i taką i taką kombinację rzeczy, albo na przykład niektóre ekstrakty są aktywne tylko czasami, na przykład uczycie się, ok, tutaj światełko jest, to znaczy, że uciec można, tutaj jest ognisko, pali się, nie pali, czyli uciec można albo nie można. To też jest genialny element gry. Tak naprawdę w Tarkowa nie gracie dobrze od samego początku, tylko uczycie się układu mapy, uczycie się tych ekstraktów, jakiej amunicji używać, jakie dodatki wam się do broni podobają, jakie nie.
I to jest naprawdę mega, że po prostu trzeba pograć w tą grę. Będziecie ginąć, tak jak powiedziałem, kilkakrotnie, ale jak już po jakimś czasie dowiecie się, co wam się podoba, nauczycie się tych map i nauczycie się Tarkowa, to wtedy gra w tą grę sprawia niesamowitą satysfakcję. Także do nowych graczy, ci co się zastanawiają, czy w Tarkowa warto sobie pograć, naprawdę polecam tą grę, bo jest to połączenie gry bardzo niewybaczalnej, czyli coś powiedzmy, nie wiem, nazwę to taka arma, tak, gdzie nawet po kilku strzałach jesteśmy w stanie zginąć bardzo szybko, aczkolwiek też gdzieś jest takie troszeczkę połączenie nieco szybszych FPS-ów, no bo tutaj mamy pewien taki element czasu głównie, tak, mapy są dość duże, więc powiedzmy, zwykle bywa tak, że ileś czasu potrzebujemy na to, aby spotkać jakiegoś gracza. Oczywiście są pewne wyjątki, ale już nie będę się wypowiadał na ten temat, bo o takich elementach można gadać sporo. Aczkolwiek no jest ten element czasu, tak, gdzie wszyscy, są takie kilka faz takiego rajda, powiedzmy. Czyli mamy fazę początkową, gdzie wszyscy się spawnują w jakichś tam wyznaczonych miejscach, które są mniej więcej znane. No i każdy ma jakiś tam swój cel. Pobiegnę tu, pobiegnę tam, zrobię to, zrobię tamto, może jakiegoś ogarnę na przykład questa. No i potem oczywiście powiedzmy takiego questa zrobimy i zaczyna się moment, gdzie szukamy jakichś rzeczy, które mogą dać nam dość sporą ilość gotówki. No i ostatni etap już jest taki, że w pewnym momencie jesteśmy zmuszeni do tego, aby z mapy uciekać. No i wszyscy podróżują do swoich ekstraktów, które są wyznaczone nam na samym początku naszego rajda. Oczywiście te ekstrakty są zwykle położone na drugim końcu mapy, tak aby nie było za prosto. No i wtedy się zaczyna cały chaos, tak? Wszyscy biegną, żeby uciec, niektórzy uciekną wcześniej, nikogo nie spotkają i to się uda, a niektórzy po prostu spotkają się przy ekstrakcie i będzie jedna wielka bitwa po to, aby uciec. Więc takie rzeczy też czasami w Tarkowie bywają. No i ten element czasu jest tutaj czymś, co nas goni, tak? W pewnym momencie przez ten czas gdzieś tam pewnie się spotkamy z jakimiś ludźmi po drodze, no bo my będziemy biegli na jeden koniec mapy, a być może gracz zacznie biec w drugą stronę mapy i się spotkamy i zwykle kończy się to całkiem <laughs> niezłą wymianą ognia. Więc też takie rzeczy potrafią być czasami w Tarkowie. No i na razie powiedzmy całkiem tutaj pozytywnie wypowiadam się o tej gierce, bo tak to mniej więcej wygląda, jak wszystko idzie dobrze. Jednak Tarkov od tych kilku ładnych lat nadal jest w fazie beta i to niestety czuć strasznie. Są niestety momenty w tej grze, gdzie powiedzmy czuję się oszukany nie przez siebie, nie przez swoje umiejętności, nie przez mojego kolegę, który może, nie wiem, z jakiegoś powodu niechcący spartolił sytuację, Bo czasami to gra jednak powoduje to, że coś nam nie wyjdzie. Powiem wam taki jeden przypadek, gdzie grałem sobie ponownie z Grzechem na mapie Shoreline. Akurat to był taki moment, gdzie dopiero nasza postać odrodziła się na mapie, no i biegaliśmy sobie tam po jakichś staszach, które znaliśmy po drodze, aby sobie zebrać sprzęt. No i nagle pojawia się koleś i ten koleś w sumie jest na takiej górce, ale widzimy, że stoi on w sumie w miejscu, tam gdzieś patrzy się w jakimś kierunku, no i otworzyliśmy do niego natychmiast ogień, aby go zabić, a to się okazało po prostu, że miał mega dużego laga gdzieś tam na serwerze i praktycznie w tempie, nie wiem, nadświetlnym przeteleportował się do naszego miejsca i w sumie było widać, że ta postać nadal gdzieś celuje nie wiadomo w jakie powietrze, nie celuje w nas, a my cały czas do niego naparzaliśmy, więc ładowaliśmy w tą stojącą postać całkiem sporo amunicji, no i nagle się okazuje, że z jakiegoś niewiadomego powodu gra jednak zdecydowała, że to nasza postać jest martwa. Być może na jego ekranie po prostu my się poruszaliśmy normalnie i gra zarejestrowała tylko jego strzały, a nie nasze. I takie dziwne sytuacje się zdarzają. Na YouTubie też widzę masę różnych dziwnych sytuacji w tej grze, które się dzieją. Niektóre rzeczy wyglądają tak, nawet jakby ktoś używał cheatów, a tak naprawdę tego nie robi. Dam wam taki mały przykład. Widziałem kiedyś taki filmik z dwóch perspektyw. Z perspektyw jednego streamera i ludzi, którzy zginęli od tego streamera. I mniej więcej to wyglądało tak, że streamer cały czas był za jakąś osłoną. Naprawdę był legitnie za osłoną. Gdzieś tam słyszał, że ktoś biegnie, ale nie było widać, że od razu natychmiast celuje w ich kierunku. Ustawił swoją postać tak, aby oczywiście słyszeć, czy idą z lewej czy z prawej. No i w pewnym momencie miał na nich całkiem ładny widok, dostali ładne strzały i tyle. I ten streamer dostał bana i po czym został odbanowany, ponieważ kiedy była widoczna perspektywa tamtych graczy, którzy zginęli, z ich perspektywy ten koleś to w ogóle gdzieś tam był za oknem w powietrzu, jakby dosłownie lewitował, a potem właśnie też się z powrotem przewarpował bardzo szybko na osłonę i w sumie nie wiadomo było tak naprawdę, o co chodzi, tak? Czyli z jednej perspektywy powiedzmy wszystko wyglądało idealnie legitnie, a z drugiej perspektywy ta postać też gdzieś tam lewitowała w powietrzu i nie wiadomo, co się działo, tak? Więc oni zauważyli siebie nawzajem po jakimś czasie. No ale taka sytuacja była dość dziwna, tak? Z ich perspektywy on mógł używać cheatów, ale kiedy nagrał swój gameplay shadowplayem, było widać, że wszystko u tego streamera było legitne. Więc takie rzeczy niestety mocno się zdarzają w Escape from Tarkov i czasami będziecie mieli takie sytuacje, gdzie zastanawiacie się, co tak naprawdę tu do cholery się stało. Niestety jest też dość sporo cheaterów i czasami bywają takie rzeczy, że leżymy sobie w krzaku, nikt nie ma prawa nas nawet zauważyć w danym miejscu, bo po prostu nikogo nie było w okolicy i nagle jakiś koleś podchodzi do nas i po prostu wywala nam amunicję z dubeltówki. Tego typu rzeczy niestety w Tarkowie się też dzieją i banują tych cheaterów jak mogą, aczkolwiek nadal z tym są dość duże problemy, bym powiedział.
No ale czy warto kupić tego Tarkowa? No jest to bardzo unikatowy FPS, na pewno. Jest on dość relatywnie powolny, bardzo niewybaczający. Jednocześnie jest fajna mechanika strzelania z tej broni, fajna jest mechanika dodatków, która bardzo mocno jest wzorowana na tym, co jest w rzeczywistości. Nawet niektóre rzeczy są dokładnie nazwane tak jak prawdziwe dodatki do broni, więc to jest mega i szczególnie jak trochę znacie się, powiedzmy, co pasuje do czego, no to Tarkov w tym momencie jest naprawdę genialny do tego. Satysfakcja, kiedy faktycznie jakiś raid pójdzie nam dobrze, jest niesamowita, albo kiedy zabijemy jakiegoś gracza w trudnej bitwie, to jest po prostu super uczucie. Dodatkowo też mapy są naprawdę wyjątkowo interesujące, mają dużo różnych zakamarków, które możemy sobie zobaczyć, zwiedzić. Plus też oczywiście mamy cały system questów, o których jeszcze nie wspomniałem w filmie. Generalnie te questy są nam dawane przez różnych handlarzy i czasami mówią zrób to, zrób tamto, przynieś mi to i tak dalej, i tak dalej. Czasami dostajemy jakieś gotówkę, nagrody. Zwykle te questy po prostu robimy, aby nabić sobie reputację u takich handlarzy, ponieważ niekiedy ta reputacja też u handlarzy pozwala nam zbudować różne rzeczy do kryjówki, które nam się przydają do konstruowania przedmiotów, na przykład do rajdów, amunicji, nie amunicji, broni, jakichś przedmiotów, które mogą być nam na przykład potrzebne do questów i tak dalej. Więc to też jest całkiem ciekawe, chociaż z tymi questami też bywa różnie, są questy, które są mega durne, nie wiem, przynieść mi 10 jakichś pocisków, które powiedzmy spawnują się raz na ruski rok i nie wiem, próbujesz je znaleźć w rajdzie po prostu milion razy, a robisz 100 rajdów i w ogóle nie widzisz tych pocisków. Takie rzeczy starają się redukować. Ten quest, o którym mówię teraz, został już nieco, nazwijmy to, naprawiony i mamy przynieść tylko 5 tych pocisków OFZ, no ale takie bzdury się dzieją. Wiem, że jest quest chyba, żeby zabić 100 razy takiego bardzo silnego bossa, killa na interchange. No i to jest w ogóle dla mnie mega durny quest, bo no, 100 razy mamy zabić tą samą postać, no to chyba jak robimy questa, to nie wiem, cokolwiek robimy w prawdziwym życiu, to ta postać ginie tylko raz, a nie 100 <laughs> razy na przykład. No takie, nie wiem, zabijanie killi na przykład 100 razy jest po prostu mega, mega głupie. No ale to już powiedzmy każdy ma gdzieś tam swój feeling do tych questów. Ja niektóre questy, nazwę to tak, są questy, które lubię robić naprawdę bardzo, ale to bardzo, bo są całkiem przyjemne, ciekawe, interesujące, zmuszają nas, żeby grać w jakiś sposób, zmuszają nas, aby pójść do jakiegoś konkretnego miejsca i odwiedzić. A niektóre questy po prostu są mega głupie, są takie, że nawet nie chce mi się ich ruszać, albo jak je zrobię, to zrobię je kompletnie przypadkowo, jak Shooter Born in Heaven, gdzie musimy zabić bodajże headshotem i to graczy ze 100 metrów na konkretnych mapach. I to jest w ogóle po prostu... <laughs> No takie questy są durne, nie są mega przyjemne do robienia.
No, ale jeżeli chcecie zagrać w naprawdę ciekawego, taktycznego shootera, który jest mega niewybaczający, ale potrafi być mega satysfakcjonujący i jesteście zupełnie nową osobą w świecie Tarkowa, to i tak bardzo serdecznie tą grę polecam, bo jest to wyjątkowo ciekawy tytuł i czegoś takiego tak naprawdę w FPS-ach do tej pory jak Tarkov nie ma. Myślę, że ta gra będzie tylko coraz lepsza, błędy myślę naprawią, aczkolwiek na razie pójdźcie może z takim nastawieniem, że gra jest świetna, ale bywają momenty, gdzie po prostu macie ochotę ten tytuł w cudzysłowie odinstalować, bo się wkurzycie. Dobra, wielkie dzięki za oglądanie tego filmiku, który się dość długi zrobił, no bo sporo mieliśmy tematów o Tarkowie. Na pewno Tarkov pojawi się jeszcze nie raz na moim kanale i szczególnie na Twitchu, więc zapraszam Was na Twitcha, zapraszam Was na mojego Discorda, gdzie można teraz ze mną porozmawiać i w przyszłości, kiedy tylko będę miał czas, by zrobić następnego live'a, na pewno dam Wam znać i pogramy sobie w jakąś grę razem z widzami. Może zaczniemy od Elite Dangerous, szczególnie że zbliża się dodatek Odyssey, a to będzie na pewno następny film na moim kanale. Dobra, jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka. Na razie, trzymajcie się, cześć.